Are you ready for the? Huh? Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?
Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Sopocie po pierwszym dniu pierwszej rundy Młodzieżowej Ligi Żeglarskiej. Ja nazywam się Stanisław Konarzewski, a ze mną jest...
Gosia Górnisiewicz, zapraszamy na studio, pierwsze studio Ligi Młodzieżowej po pierwszym dniu zmagań.
Dokładnie tak. Nie ma z nami Maćka, który dzisiaj cały dzień był w charakterze arbitra i dzielnie rozstrzygał spory na wodzie, których na szczęście nie było dużo. Chyba zawodnicy wykazali się naprawdę dobrą kulturą i nie widzieliśmy żadnych spektakularnych, po pierwsze, kontaktów między jachtami, po drugie złamań przepisów i kar, poza kilkoma falstartami.
Jeszcze wszyscy tacy nieśmiali, jeszcze tutaj pierwsze kroki, może tutaj główny czynnik, ale to prawda. Dzisiaj na wodzie bez fajerwerków, można by powiedzieć.
Bez fajerwerków, jeżeli chodzi o konflikty między jachtami.
Jeżeli chodzi o konflikt, tutaj z naszej strony tutaj jak najbardziej na plus. Jednakże tutaj faktycznie trzeba zaznaczyć, że Liga Młodzieżowa tutaj kulturą popisuje się. I co? Myślę, że możemy powoli przechodzić.
Tak, będziemy dalej chwalić nasze pokolenie, jak najbardziej. Omówimy sobie pokrótce tabelę po dzisiejszym dniu. Dwa ostatnie miejsca z już troszkę większą stratą zajmują Yacht Club Mechelinki i Prosport Caravela. Nie wiem, Gosia, jak twoim zdaniem, ale według mnie to są dwie załogi, które dopiero zbierają swoje doświadczenia na RS-ie i potrzebują po prostu czasu, żeby z resztą się zmierzyć na poważnie.
Tak, myślę, że tutaj jeżeli chodzi o umiejętności, mamy dosyć spory rozstrzał. Tutaj załoga dopiero się jeszcze rozpływa, więc zobaczymy, co pokaże na następnego dnia, następnych rundach. Życzymy im powodzenia.
Każda godzina na wodzie będzie dla nich cenna.
Trzymamy kciuki.
Cieszę się, że trzymasz kciuki.
Tak. Ale na starcie kontakty były, na bojach. Myślę, że tutaj pierwsze takie starcia jak najbardziej na plus.
Tak, dalej mamy Nauticus Olsztyn. To można powiedzieć, że jest rozczarowanie. Zaczęli ten dzień od OCS-a. Pokazali, że potrafią pływać lepiej, bo mieli jedno, drugie miejsce, ale ogólnie słabo.
Pierwsza czarna flaga <laughs> była.
Pierwszą czarną flagę zaliczyli, tak? Czyli, że zostali po prostu wykluczeni z wyścigu, ponieważ nie wrócili na start. To było z pewnością dla nich jakimś tam szokiem. No i pierwsze rozczarowanie. Ja obstawiałem ich zdecydowanie w pierwszej trójce i mam nadzieję, że to nie był błąd. No już do pierwszej trójki mają ogromny dystans. To jest Centrum Żeglarskie Szczecin, regatowa reprezentacja Szczecina pod wodzą Tymka Wysockiego. No, na początku wyglądali dobrze, ale nie załapali żadnego dobrego wyścigu.
Mieli bardzo dobre momenty w wyścigach, naprawdę czołowe miejsca, jednakże w jakimś etapie
No, Z tymi czołowymi miejscami też bym nie przesadzał. Mieli kilka czwórek, ale nie mieli ani jednego miejsca w pierwszej trójce. Zobacz. Oni często pływali na początku wyścigu.
Dokładnie. Tak, właśnie początek wyścigu zawsze wyglądał bardzo obiecująco, jednakże później jakieś przeszkody się pojawiły, co skutkuje później obecnymi miejscami, więc tutaj też można trochę zaliczyć załogę do małego rozczarowania, ale chłopaki na pewno pokazali, na co ich stać w pojedynczych momentach,
No mam w pojedynczych momentach. Mam nadzieję, że to się troszkę częściej będzie zdarzać.
że rozłożę na cały wyścig.
10. miejsce Yacht Club Gdańsk Youth, 9. Politechnika Morska Szczecin. Oni są tutaj na remisie. Yacht Club Gdańsk Youth, czyli druga załoga z Gdańska. Oni coraz lepiej żeglują. Mieli dwa trzecie miejsca, jedno drugie miejsce, no ale też dwa razy przypłynęli ostatni. Mają sporo jeszcze do ułożenia na pokładzie, natomiast idą w dobrym kierunku. Politechnika Morska Szczecin. Tutaj Jeremi Dąbrowski, który wczoraj szalał na konferencji, troszkę mniej szalał na wodzie. Co prawda drugi wyścig wygrany, w bardzo ładnym stylu, ale aż 4 razy przypłynęli przedostatni. Do poprawy trochę.
Tutaj no niestety czegoś zabrakło. Tutaj tak naprawdę strata tych miejsc była na ostatniej prostej już do mety, na ostatnim pełnym, więc na pewno duża frustracja ze strony członków załogi była, ale również wygrywając wyścig pokazali, na co ich stać, więc potrafi.
Jeremi potrafi. Byli też trzeci, byli też czwarci, więc potrafią. Czekamy na troszkę no, lepsze wyniki w dłuższej perspektywie. I kolejne miejsca to też są rozczarowania, na pewno dla ciebie, bo typowałaś Inplug w pierwszej trójce, a dziewczyny są ósme.
Dziewczyny jeszcze pokażą pazura, ja w to wierzę.
I Yacht Club Sopot, który był typowany zdecydowanie przez nas wszystkich, łącznie z Maćkiem, na top 3. Dopiero miejsce siódme, zobacz, i to na remisie z Inplugiem po 33 punkty, ze stratą 12 punktów do pozycji medalowej. W tym momencie Yacht Club Sopot byłby ostatnią ekipą, która zakwalifikowałaby się do wyścigu medalowego, złotej grupy, a Yacht Club Sopot, a Inplug Sailing Team nie zakwalifikowałby się. Więc Paulina Rutkowska, Ewa Lewandowska, Asia Cymerman, Julia Żmudzińska, no rozczarowane z pewnością po tym dniu.
Rozczarowane, jednakże same podkreślają, że jednak tutaj to doświadczenie, zgranie w załodze jeszcze mają do poprawy, bo faktycznie panował lekki chaos. Mówię, trzy sterniczki na jednej łódce.
Mają dużo do dogrania.
Dużo pomysłów, nie wiadomo, który jeszcze wybrać, jak to posegregować, więc trzymamy kciuki, żeby jutro te zgranie, to omówienie w załodze było jeszcze lepsze.
No ale żeby nie było, że my się tak przejeżdżamy po naszych koleżankach i kolegach, to przejdźmy już powoli do tych, którzy nas pozytywnie zaskoczyli.
Z dużą przewagą nad siódmym miejscem, bo punktów nomen omen 7, znajduje się Olsztyński Klub Żeglarski na szóstym miejscu. Tutaj chłopacy się rozpędzają, mieli łącznie 4 wyścigi, które zakończyli na drugim miejscu, jeden wyścig, który zakończyli na trzecim miejscu, dwa trochę gorsze rezultaty i do pozycji medalowej tracą 5 punktów. To jest zdecydowanie dla mnie zaskoczenie.
Dla mnie obstawiałam tą pierwszą część tabeli, jednakże tutaj naprawdę ta przewaga punktowa, tutaj chłopaki no, nie udało jeszcze wygrać się całego wyścigu, jednakże tutaj dwójki w wynikach na pewno pokazały, że potrafią się ścigać, potrafią wygrywać, prawie wygrywać i naprawdę liczymy zaskoczenie na pewno, bo jednak to nie były nasze załogi, które typowaliśmy na podium, ale tutaj na pewno pokazali, co potrafią.
Dobrze. Kolejne zaskoczenie dla mnie, negatywne. W dzisiejszych warunkach takich no, słabo wiatrowych, ten wiatr z północy raz przychodził, raz nie przychodził, ale no, nie przekraczał swoją siłą więcej niż 11 węzłów, 10 węzłów. W dodatku fala, bo ten kierunek północny buduje falę, nie poradził sobie HRM Racing i nie poradził sobie o tyle co z warunkami, co z jakimiś elementami wyścigu, bo Kuba Gołębiowski, jego ekipa zanotowała 3 wygrane, 2 drugie miejsca, 1 trzecie, ale zanotowała też siódme i zanotowała OCS-a, czyli punktowanego za 8, co bardzo skutecznie pociągnęło ich w dół i są dopiero na 5. miejscu, gdzie no myśleliśmy, że te regaty to będzie walka Kosmalskiego z Gołębiowskim, no i chyba pozytywnie pod tym względem się rozczarowaliśmy, ale o tym jeszcze za chwilę.
Tak.
Co sądzisz o HRM-ie?
Tak. No na pewno jedna z, mówię, tutaj z czołowych załóg, tutaj mocno, mocno kibicowana. Jednakże tutaj również wiele jakichś falstartów, problemów na samym starcie się pojawiło.
Tak.
Również jakieś kary skutecznie ich tutaj, tych czołowych miejsc pozbawiało.
No ale to są tak naprawdę dwa słabe wyścigi, tylko no przypomnijmy, w lidze odrzutki nie ma.
<clears throat> Każdy wyścig się liczy, więc tutaj inne zagranie, jeżeli się trafi jakiś OCS, jakieś kary, to wszystko jest punktowane, sumowane, więc każdy wyścig się liczy i jest równie ważny.
Nie ma tak, że jest każdy. No ale świetny dzień zaliczyła UKŻ Lamelka Kartuzy. Jeden z zespołów, o którym nie za dużo wiedzieliśmy, otwarcie to przyznawaliśmy, a zakończyli ten dzień fenomenalnie z drugim miejscem. Wygrali pierwszy wyścig dzisiaj. Ich najgorsze miejsce to jest piąte, potem czwarte, ale tak to same dwójki, trójki, jedynka.
No powiedz mi, spodziewałaś się Lamelki w ogóle w pierwszej połowie, a już tak wysoko, na czwartym miejscu?
Nie spodziewałam się, więc tutaj naprawdę Liga Młodzieżowa potrafiła mocno wymieszać tabelę. Więc to na pewno załoga niespodziewana, przynajmniej dla nas.
Mhm.
Wbiła się tutaj tak naprawdę do już prawie czołówki, już czwarte miejsce. Dlatego naprawdę zbliżamy się do podium wielkimi krokami, więc na pewno pozytywne zaskoczenie.
Tak. No słuchajcie, no trzeba się powoli przyzwyczajać do tych nazwisk. Paweł Kajeta, sternik, Bartłomiej Szlija na załodze, Tymoteusz Roszkowski, Patryk Ulaczyk i Marcel Kuriańczyk. Jego dzisiaj chyba na pokładzie nie widziałem. Przyzwyczajajmy się, bo chłopacy pokazali, że mają papiery na żeglowanie. Czwarte miejsce w tak silnie obsadzonej stawce Ligi Młodzieżowej po dzisiaj. Miejmy nadzieję, że jutro też pokażą, co potrafią. Trzecie miejsce KS Iskra MW Gdynia. Bardzo doświadczona ekipa. Jakub Wideheft na sterze, Kasia Harc. To nie jest chyba jakieś zaskoczenie, że są wysoko. Natomiast z pewnością wykorzystali słabość i HRM-u, i Yacht Klubu Sopot. I pomimo, że ich tak nie typowaliśmy, to wbili się do top 3.
Dokładnie tak. Tutaj pierwszy wyścig trochę nie zapowiadał tego, jednakże już następny, drugie miejsce, pierwsze, trzecie, już tak naprawdę nie wychodzili poza tutaj z tej trójki. Również wygrywali wyścig z dużą przewagą. Także gratulacje.
No i teraz top 2. Myśleliśmy, że to będzie odwrotna kolejność, bo jeszcze przed ostatnim flightem, przed ostatnimi dwoma flightami sytuacja wyglądała zgoła inaczej. Drugie miejsce po dzisiaj AZS Politechnika Gdańska. Patryk Kosmalski, Tomasz Lewandowski, Paweł Kuszewski, Karolina Żurek zajmują miejsce drugie. Notowali świetne miejsca do flightu piątego. Potem te miejsca były trochę gorsze, bo zanotowali 4-3-3, czyli miejsce w środku stawki i delikatnie gorsze niż te najlepsze jedynka, dwójka. I tracą 2 punkty do lidera, Yacht Klub Gdańsk Junior.
No myślę, że tutaj nikt się tego nie spodziewał. Naprawdę.
Myślę, że są tacy, co się spodziewali, ale tak głośno nie mówili.
Ale jednak nie aż tak. Nie aż tak. Jednak myśleliśmy, że tutaj HRM, Politechnika, no trzeba się przyznać, tutaj obstawialiśmy na jednak to pierwsze miejsce, jednakże ekipa z Yacht Klubu Gdańsk Junior, nie Jów, żeby tutaj dwie różne załogi, pokazała naprawdę duży spokój, opanowanie w podejmowaniu decyzji.
No zdecydowanie. To są dwie różne ekipy, pamiętajcie proszę.
Naprawdę tutaj najmłodsza sterniczka.
No właśnie, zatrzymajmy się nad tym na sekundę.
To jest Młodzieżowa Liga Żeglarska. Mamy tutaj Kubę Gołębiowskiego, mamy Patryka Kosmalskiego, mamy Tymka Wysockiego, mamy Jeremiego Dąbrowskiego. Świetnych sterników, którzy już o wiele lat pływają. I mamy 15-letnią Nataszę Micewicz, która jeszcze niedawno pływała na Optymiście. Dopiero od niedawna żegluje na 29erze. Po kilku treningach wchodzi na RS-a i zalicza w ostatnich wyścigach 3 jedynki. Dzisiejszy dzień też zaczęło od wygranej. Tam na pokładzie, pomimo jakichś błędów technicznych, pomimo słabego postawienia genakera, jakichś, jak to mówiła kilkukrotnie <laughs> dzisiaj w wywiadach Natasza, fuck upów, to się wypika, proszę państwa. Zanotowali ostatnie 3 wyścigi jedynki i prowadzą z 2 punktami. To jest zdecydowanie zaskoczenie.
W wielkim stylu.
W wielkim stylu. Sama Natasza, rozmawialiśmy z nią po zejściu z wody, bardzo skromnie, bardzo spokojnie, w wyważony sposób się wypowiada. Tak jak na konferencji prasowej, robi to na nas wszystkich wrażenie. No i jej wyniki razem z resztą składu, z Dominiką Ołowiak, która ogarnia Genakera i Grota i stara się tam koordynować pracę załogi, z Jankiem Mucharskim, też młodym chłopakiem i Krzysztofem Ołowiakiem na dziobie, no robią robotę.
Prędkość tej załogi dzisiaj była naprawdę niepowtarzalna, więc super osiągnięcie i naprawdę wielkie dla nich brawa, oby tak dalej.
Wielkie brawa, no i trzymamy kciuki. My oczywiście trzymamy kciuki za wszystkich, natomiast trzymamy kciuki za to, żeby pokazali jutro, co potrafią. Moim zdaniem jak najbardziej, jeżeli tylko ta presja się na Nataszy nie zbuduje, a na razie jak pokazuje, radzi sobie z nią świetnie, to jutrzejsze warunki, gdzie wiatru będzie jeszcze mniej, będzie jeszcze bardziej graniczny, a fala z północy prawdopodobnie dalej się utrzyma, będą przemykać sobie jak takie lekkie kuski <laughs> po tych falach i dalej utrzymywać wysoką prędkość.
Tak. Jutro lżejsze załogi są zadowolone, te cięższe. Zobaczymy, jak im pójdzie.
Te cięższe mają problemy. Przypominamy, jutro start o godzinie 10. W planie do godziny 16 kolejne flighty. Mamy nadzieję, że ich będzie aż 6 i potem flight finałowy. Pierwsza siódemka i kolejna siódemka, miejsca 8-14. Z siódmego nie można już spaść niżej, z ósmego nie można awansować wyżej. Wyścig punktowany jednokrotnie. Gosiu, nie będziemy już typować dalej. Zostawmy to tak, jak wygląda. Wiemy, jak nam to wyszło. Ja mam 1 na 3 z wczorajszych typów, a ty?
U mnie też 1 na 3 tak naprawdę.
No to mamy 33,3% skuteczności. Nie jest to za dużo, więc nas nie słuchajcie. I co? Śledźcie nasze social media oczywiście. Wszystkie aktualizacje w relacjach na Facebooku, Instagramie przede wszystkim. Oglądajcie nasze materiały. Jutro po zakończeniu konferencja prasowa i w poniedziałek kolejne studio. Bądźcie na bieżąco z tym, co robimy, bo staramy się, żebyście byli jak najbliżej akcji. No i jeżeli ktoś może, to oczywiście zapraszamy na molo. Szykuje nam się piękna żeglarska niedziela, oby tylko wiatr dopisał.
Dziękujemy bardzo, do zobaczenia, do jutra. Życzymy powodzenia zawodnikom. Cześć.
Cześć, pa, pa.
Ready for the Are you ready for the comeback? You know we don't want that. Let me see them hands up all the way front back. Yeah, this the comeback. Are you ready for the comeback?